Mój przyjaciel trawę lubi, cztery nogi mocne ma. Z ptakiem poszedłby w zawody, bo jest szybki niczym wiatr. Nosi mnie na swoim grzbiecie, jakbym był w procy szkła. Lubię wstążki w jego grzywie i on frajdę z tego ma. To nie konik na biegunach, to nie start dziecinnych lat. To na drodze pyłu dulan, stopy cztery, a w nim wiatr. Mnie zawiedzie i dowiezie tam, gdzie ludzki ginie trop. Gdzie granica w okręgu, tam poniesie mnie mój koń. Wiśta wio! Patataj, patataj, patataj. Niepotrzebne gładkie drogi, drzwi kamieniem obhacza. Samochodem nie przejedzie zwalonego burzą pnia. A on stępa, a on susem, a galopem chce gnać. Na swej horyzontu pędzi, a na jego grzbiecie ja. To nie konik na biegunach.
Mamy dwoje dzieci, które przeszły już eliminacje szkolne i potrzebny dzisiaj oczywiście jest ten konkurs po to, żeby jedno z nich wzięło udział w gminnym konkursie recytatorskim. Myślę, że wszystkie dzieci już są zwycięzcami, dlatego proszę ogromne brawa, żeby zachęcić do jeszcze ładniejszego występu. I po kolei, zaczynając od klasy pierwszej A, to jest chłopiec, ma na imię Dawid. Dawid pierwszy rozpocznie recytację, później dziewczynka z klasy pierwszej B, Marcelinka rozpocznie, znaczy jako przedstawicielka klasy pierwszej B i jeszcze z klasy pierwszej C Gabrysia. Wszystkie dzieci recytują ten sam wierszyk. Poproszę Dawida.
Wiosenne porządki. Wiosna w kwietniu zbudziła się z rana. Wyszła wprawdzie troszeczkę zaspana, lecz zajrzała we wszystkie zakątki. Zaczynamy wiosenne porządki. Skoczył wietrzyk zamaszyście, poodkurzał mchy i liście. Z bocznych dróżek, z polnych ścieżek powymiatał brudny śnieżek.
Lecz zajrzała we wszystkie zakątki. Zaczynamy wiosenne porządki.
Skoczył wietrzyk zamaszyście, poodkurzał mchy i liście, z bocznych dróżek, z polnych ścieżek, powymiatał brudny śnieżek. Krasnoludki wiadra niosą, myją ziemię ranną rosą. Chmury płynąc po błękicie, urządziły wielkie mycie. A obłoki miękką szmatką polerują słońce gładko, a się dziwią wszystkie dzieci, że tak w niebie ładnie świeci. Bocian w górę poszybował, tęczę barwnie wymalował, a żurawie i skowronki posypały kwieciem łąki, posypały klomby, grządki i skończyły się porządki.
Wiosenne porządki. Wiosna w kwietniu zbudziła się z rana. Wyszła wprawdzie troszeczkę zaspana, lecz zajrzała we wszystkie zakątki. Zaczynamy wiosenne porządki. Skoczył wietrzyk zamaszyście, poodkurzał mchy i liście, z bocznych dróżek, z polnych ścieżek powymiatał brudny śnieżek. Krasnoludki wiadra niosą, myją ziemię ranną rosą. Chmury płynąc po błękicie, urządziły wielkie mycie. A obłoki miękką szmatką polerują słońce gładko. Aż się dziwią wszystkie dzieci, że tak w niebie ładnie świeci. Bocian w górę poszybował, tęczę barwnie wymalował, a żurawie i skowronki posypały kwieciem łąki, posypały klomby, grządki i skończyły się porządki.
Zachwycone tutaj y, wszystkimi waszymi prezentacjami, bo zaprezentowaliście się rzeczywiście tutaj każda z was, każdy z was, bo mamy chłopczyka, bardzo pięknie, bardzo ciekawie. Ale rola nasza, rola komisji tutaj konkursowej polega na tym, żeby wybrać tę najlepszą. I jednogłośnie tutaj stwierdziliśmy z paniami, że biorąc pod uwagę dykcję, intonację, prawda, wczucie się w rolę, taką, taki kontakt z publicznością, orzekłyśmy, że pierwsze miejsce zajęła, i teraz muszę przeczytać, Gabrysia Szum.
Brawa jeszcze raz dla waszej koleżanki. Dobrze. Drugie miejsce ex aequo, wasz pięknie prezentujący się kolega, który nazywa się Dawid Dybula oraz wasza koleżanka Marcelina Tatar. Moi drodzy, ja mam nadzieję,